Za chwilę panorama, którą poprowadzi dla Państwa Adam Krzykowski.
Dobry wieczór, nawet bardzo dobry, no bo jak może być inaczej, kiedy człowiek ma przyjemność pierwszy raz przywitać się z Państwem z nowego studia. Trochę czekaliśmy, Państwo też czekali, w końcu startujemy. A zaczynamy od dekalogu polskich spraw, czyli fundamentów współpracy między Prawem i Sprawiedliwością, a posłami, którzy zdecydują się współtworzyć stabilny, ponadpartyjny rząd. Szczegóły zna Daniel Jagielski.
Dwie nowe, doskonale wyposażone karetki są już w rękach ratowników ze szpitala w Sulechowie. I Panorama.
To była próba budowy nowej koalicji, a w panoramie jeszcze zajrzymy za kulisy budowy naszego studia. A także odsłonimy kulisy nowej zagranicznej inwestycji Orlenu.
Chcemy zwiększyć tam własne wydobycie do 6 miliardów metrów sześciennych gazu.
Wirus grypy w natarciu. Kto powinien się bać?
Szczególnie narażone grupy to są dzieci w wieku poniżej 5 lat, dorośli w wieku 65.
I najważniejsze wydarzenie medialne tej jesieni. Orlen zabezpiecza się i nas przed zimą. Polski koncern przejął kuwejcką spółkę wydobywczą na norweskim szelfie kontynentalnym. Ta transakcja pozwoli na zwiększenie wydobycia gazu o ponad miliard metrów sześciennych rocznie. Magdalena Gajownik.
Wydobycie gazu ziemnego przez Orlen w Norwegii wzrośnie o 1/3. Surowiec popłynie do Polski gazociągiem Baltic Pipe. Panorama.
Bezpieczeństwo energetyczne, szczególnie o tej porze roku, to jeden z filarów obrony przed agresywną polityką Rosji. O bezpieczeństwie tej części Europy w Warszawie rozmawiali prezydenci Polski i Finlandii. Andrzej Duda podkreślał rolę obrony naszych granic w toczonej wojnie hybrydowej. A wcześniej w wywiadzie dla tygodnika Sieci mówił o konieczności obrony polskiej konstytucji przed zakusami niektórych środowisk związanych z PO. Wiktoria Wiśniewska.
Będę stosował swoje konstytucyjne prerogatywy i działał tak, jak prezydentowi zezwala konstytucja. Z weta już zresztą nieraz korzystałem. Teraz również nie zawaham się tego zrobić, jeśli uznam, że rządzący będą próbowali naruszać konstytucyjne normy, obchodzić czy naginać obowiązujące w Polsce prawo.
Ze strony środowisk kojarzonych z opozycją to nie jedyne pomysły. Pojawiają się głosy o likwidacji mediów publicznych. Tak komentują to widzowie.
Nie wyobrażam sobie, żeby mogło nie być w wolnej Polsce polskiej telewizji i polskiego radia. Przetrwamy, na pewno musimy przetrwać i polskie radio i telewizja też musi przetrwać.
Dla Państwa uruchomiliśmy specjalną infolinię i adres mailowy. Wciąż mają Państwo prawo wyboru. Wiktoria Wiśniewska, Panorama.
Teraz w Panoramie czas na informacje z zagranicy, a dokładnie z dwóch najbardziej zapalnych punktów obecnie na mapie, na które zwrócone są oczy całego świata. Na Ukrainie, którą niespodziewanie odwiedził szef Pentagonu, jest Justyna Bryszewska. Sytuację na Bliskim Wschodzie niezmiennie obserwuje Justyna Wróblewska. Najpierw Izrael, który zwiększa kontrolę nad strefą Gazy. Zaciekłe walki trwają w jej północnej części, ale tych obszarów objętych wojną jest dużo więcej. Justyno?
Godzinę temu można było usłyszeć dźwięk syren tutaj w Tel Awiwie, ale Izrael jest atakowany nie tylko.
To Izrael, a na Ukrainie jest Justyna Bryszewska. Witaj ponownie. Do Kijowa przyleciał szef Pentagonu. To niespodziewana wizyta. Lloyd Austin spotkał się z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Powiedz, o czym rozmawiano?
W Kijowie omówiono dziś kwestię dalszej współpracy obu państw. Jak zapewnił Lloyd Austin, sekretarz obrony USA, Stany Zjednoczone wraz ze swoimi sojusznikami i partnerami nadal będą wspierać bezpośrednie potrzeby Ukrainy w zakresie prowadzenia działań wojennych oraz długoterminowe potrzeby obronne. A przypomnijmy, że Pentagon wykorzystał już 95% 62 miliardów 300 milionów dolarów.
To Ukraina i Justyna Bryszewska. Dziękuję za relację. A w Panoramie teraz czas na zdrowie. Sezon infekcji wirusowych bowiem w pełni. Lekarze alarmują. Przybywa chorych na grypę. Pojawiają się także zakażenia wirusem RSV. Niektóre szpitale wprowadzają ograniczenia odwiedzin, a lekarze zalecają testy, bo tylko w ten sposób można precyzyjnie określić rodzaj wirusa. Joanna Bukowska-Kasprzak.
Deszcz, niskie temperatury i brak słońca. Sezon jesienno-zimowy niestety sprzyja infekcjom.
Ukrainiec podejrzany o zabójstwo żony i dwójki dzieci w podpoznańskim Puszczykowie przyznał się do winy. Prokurator postawił mu już 3 zarzuty zabójstwa. Aurelia Duniec-Szymańska.
42-latek przyznał się do zabicia żony i dwóch córek.
Podaje jako powód, dla którego to zrobił, że chciał się pozbyć problemu, ponieważ żona miała do niego pretensje, że
Poprzez wykonywanie obowiązków służbowych pod wpływem alkoholu. Kobiety miały pod opieką 10 dzieci w wieku od niespełna 3 do 6 lat. Zapadlisko, które w sobotę pojawiło się w Siemianowicach Śląskich tuż obok bloku mieszkalnego, jest już zasypane. Dziura miała około 80 metrów głębokości i pochłonęła latarnię.
Okazuje się, że jest to prawdopodobnie stary pokopalniany szyb z drugiej połowy XIX wieku.
Ewakuowani mieszkańcy mogą wrócić do domów. Barykada z krzeseł i odpalone race. Tak politycy albańskiej opozycji próbowali zakłócić posiedzenie parlamentu w sprawie budżetu, oskarżając rząd o korupcję. Doszło nawet do małego pożaru, który jednak szybko został ugaszony. Alicja Pawlikowska, Panorama.
Ważne i ciekawe informacje. Panorama zawsze stoi po stronie widza. Nawet jak się zmieniamy, to robimy to dla Państwa. Po 32 latach przyszedł czas na drobny facelifting, a tak naprawdę na budowę studia od podstaw z wykorzystaniem najnowocześniejszej technologii dostępnej na rynku telewizyjnym, łącznie z elementami grafiki rozszerzonej i wirtualnymi oknami. Całość spięta w jeden spójny system, który gwarantuje pełną powtarzalność. A jak ta modernizacja przebiegała? No to już pokaże Łukasz Myc. No działo się, mam nadzieję, że Państwo zadowoleni. Tak właśnie wygląda studio głównego wydania Panoramy, a jutro zobaczą Państwo, jak zmieniły się miejsca naszych porannych spotkań. Tu też są zmiany. Nie zmieniają się za to godziny emisji. Panorama Flash startuje około 8:48, Panorama przedpołudniowa 2 godziny później. No i niezmiennie. Wszystko, co robimy, robimy dla Państwa. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.
Najciekawsze informacje z 16 ośrodków Telewizji Polskiej.